Zebrania odbywały się na przełomie lutego i marca, a ostatnie z nich miało miejsce na osiedlu Zamczysko. W poniedziałek mieszkańcy w głosowaniu zadecydowali, że fundusze z budżetu obywatelskiego powinny zostać przeznaczone na remont budynku świetlicy wraz z budową placu zabaw na osiedlu Zamczysko. W trakcie spotkania mieszkańców odbyło się również głosowanie na przewodniczącego zarządu osiedla, którym została Anna Kopeć. Zastąpiła tym samym poprzednią przewodniczącą Joannę Budzyńską.
Chciałabym bardzo podziękować wszystkim mieszkańcom osiedla Zamczyska za kredyt zaufania, jakim Państwo mnie obdarzyliście. Uważam, że w zarządzie osiedla są wspaniali młodzi ludzie. Mamy wiele planów, aby na naszym osiedlu się zmieniało. Chcemy bardzo się zaangażować w różne spotkania integracyjne naszego osiedla. Chcemy dbać o porządek. Uważam, że remont świetlicy jest bardzo potrzebny, tym bardziej, że do świetlicy uczęszcza 77 dzieci. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie inna inwestycja, z której też również mieszkańcy będą zadowoleni.
Osiedle Zamczysko było ostatnim z 16 osiedli, na którym odbywały się zebrania sprawozdawczo-wyborcze. Lista nowych przewodniczących zarządów osiedli dostępna jest na naszej stronie internetowej www.zamojska.pl.